Pobudka. Śpiewana przez Banderię Krakowską w czasie pochodu jubileuszowego w Wiedniu 1908. Nuta Bartoszu, Bartoszu. Wojciechu, Wojciechu, nie trać ta ani muszu, nie trać ta ani muszu. Straśnie wam do twarzy w sobieskich kontuszu. Uziębło, uziębło, lecz znowu się przygrzeje, lecz znowu się przygrzeje. Narodzie kochany, jeszcze miej nadzieję. Turcyja z Austryją znowu się za łby wodzą, znowu się za łby wodzą. Jeszcze polskie szable na coś się przygodzą. Pod Wiedeń, pod Wiedeń, droga przez Bronowice, droga przez Bronowice. Włodek już maluje kosy i szablice. Pan Rydel, pan Rydel, na odsiecz jedzie stoni, na odsiecz jedzie stoni. Sam ma w swojej gębie siłę 300 koni. Na Turka, na Turka, rukuje pułk 13, rukuje pułk 13. Siadaj na koń, Wojtek, poprowadzisz nasty. Pod Wiedniem batalia powtórzy się ta sama, powtórzy się ta sama. Czy ten, czy ten wygra, będzie panorama.